A jak się w ogóle Disney pojawił, to myślałaś sobie, że złapałaś teraz trochę Pana Boga za nogi? Czy nie było w ogóle takiej kategorii myślenia?
To nie ja. To w ogóle nie ja, to nie ja tak myślałam, to nam tak wpierali, wiesz?
Wiesz, bo to była duża rzecz w Polsce. Zrobić polską produkcję na miarę tych zagranicznych, które oglądaliśmy.
I szkoda, że była... Znaczy w ogóle znowu powiem nieskromnie o sobie, ale jesteśmy jedynymi w Polsce dzieciakami, którzy na taką skalę, tak blisko, no w ogóle byli z Disneyem, tak? I pojawili się na licencji serialowej na platformie Disney Channel. I machaliśmy kijkami, rysowaliśmy myszkę Miki. Nikt tego nie zrobił. Gdyby wtedy była era Instagrama tak jak teraz, to w ogóle prawdopodobnie rozmawiałabyś teraz z polską Hanną Montaną.
Wszystko by potrzebowało, tak.
A że jest jak jest, to jest Julia Chatys. Dzień dobry, kłaniam się.